PRL.
Witam i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Polskiego Radia Londyn i zapraszam do programu A co na to Diva w każdy poniedziałek. I niech się ci celebryci boją, bo ja wszystko wam powiem. Bo jak nie ja, to kto? Wasza diva. Witam, no drodzy Państwo, no jest sukces. Ida wygrała Oscara. Prawda? Wielki sukces polskiego kina, polskiej kinematografii. Ja głęboko wierzyłam w to zwycięstwo. Z tym, że kiedy zobaczyłam, że nasza pani premier Kopacz nagrała taki filmik, że ona trzyma kciuki za polskich twórców, że będzie się cieszyć z Oscara i tak, to sobie pomyślałam, to już po ptokach. To już nasza pani premier Kopacz zakopała, prawda, polskie szanse. Nie to, żebym jakoś tam źle wróżyła, że pani premier Kopacz to jakaś czarownica, ale po prostu zawsze jakoś jak ją widzę, jak ona trzyma kciuki, jak komuś dobrze życzy, to ja od razu sobie myślę, o, to się zaraz skończy jakąś wielką porażką niesamowitą. A tutaj jednak nie, proszę. Jednak wyjątek potwierdza regułę, ale mamy tego Oscara, bardzo się cieszę, że Ida no tak w blasku fleszy, w świetle reflektorów i na cały świat transmisja. I dostaliśmy tego Oscara historycznego. Co do pozostałych zwycięzców na gali, to wygrali głównie moi faworyci, czyli film Birdman. Ale powiem szczerze, że ten pan prowadzący, ten Neil Patrick Harris, no to nie jest to Ellen DeGeneres, absolutnie. Te jego żarty były takie jakieś mało ciekawe. Nic się za bardzo nie działo na tej scenie, a ja wiem, co to znaczy robić show, doskonale to wiem na własnej skórze. Także mnie to troszeczkę znudziło. Już po 2 godzinach gali to już myślałem, że kofeiny to już nie będę pić, tylko od razu sobie do oka będę serwować, bo no, ciężko było nie zasnąć. Takie to jakoś mało widowiskowe. Jedzenie, co mi się rzuciło w oczy, to Lady Gaga, prawda? Która tym razem nie w mięsie wystąpiła, tylko z pięknymi włosami, piękną suknią, tak jakby wszystko ode mnie pożyczone i z pięknym głosem, czystym sopranem zaśpiewała piosenkę z filmu Dźwięki muzyki. Także bardzo mi się to podobało i myślę, że Lady Gaga już udowodniła niejednemu niedowiarkowi, że zaśpiewać to ona może nawet książkę telefoniczną.